Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest Europa Universalis 3 i witam was w końcowym etapie wojny tutaj z Imperium Timurickim. Tak, końcowy etap całkowicie zdecydowanie i jeszcze trochę i po prostu zdobędziemy kolejne prowincje, co jest akurat dość dobrą informacją. Właściwie tutaj powinienem zacząć wchodzić, nie? Tak za jakiś czas. Ale to chyba kiedy już skończę zabawę właśnie tutaj. To akurat może być dobry pomysł, zaczekać, aż skończę zabawę tutaj. Tymczasem wojska, które już nie są mi potrzebne, po prostu zacznę wycofywać. To też może być akurat dobre. Gdzie oni idą? Oni idą tam. Ja tam moje wojska również wyślę. Tak, żeby akurat buntownicy nie weszli mi tam, gdzie nie powinni. Co tu się działo? Nie mam pojęcia. Dobra, nieważne. Nieważne. Cierpi na niedobory finansowe. To jest jedyny punkt, który mnie gryzie i który mnie może gryźć. Na szczęście raczej wszystko pójdzie jak z płatka. Tak, pozostałe prowincje po prostu wypadałoby zdobyć. I to byłoby wystarczająco jak dla mnie. Okej, tutaj Ming oblega. Swoją drogą pokonanie tego Imperium Timurickiego otwiera bezpośrednio drogę do pozostałej części Azji. Tutaj w ogóle Ming jest dość spore. To chyba kolejne takie z większych imperiów, które w sumie czwarta pozycja na świecie, całkiem nieźle. Bo jestem pierwszy na 100%. To kto jest drugi? O, to jest pytanie. Jak tutaj Ming ma czwartą pozycję, a są dość duzi. To kto jest ponad nimi? Tutaj jest druga pozycja, Brunei. Nie wydają się jako super duzi. To była trzecia pozycja, jakaś druga. Ktoś na drugiej pozycji jest gdzieś? Kto wie? Szwecja. Nie. Irlandia siódma. Okej. To chyba nie dowiem się za prędko, kto jest na drugiej pozycji. Chciałbym wiedzieć, kto jest na drugiej pozycji, ale chyba nie będę miał takiej możliwości. Dobra, po prostu zakończmy oblężenia, wycofajmy część wojska i przygotujmy się na wojnę z Imperium Mameluków. Tak, zdecydowanie. To akurat byłoby w porządku, a raczej byłoby to coś, co mógłbym zrobić w jakimś stopniu oczywiście. Przy okazji tutaj się zbuntowali, ale nie oni się tym zajmą, tylko oni.
Jak widać mogą. Przy okazji kolejną moją misją, taką, która da mi znowu centralizację, to jest anektowanie Prowancji, czyli tutaj akurat wasalizację od nich już odrzuciłem. Znaczy usunąłem ich z bycia moimi wasalami. Oczywiście usunę też military access, żeby po prostu móc tutaj wejść wojskami. Przejąć prowincję, która jest moją prowincją narodową, co jest akurat plusem. Jak jest jakaś prowincja moją prowincją narodową, to chcę ją zdobyć. I mamy... O, to mi się podoba. Odkryłem nowy kawałek lądu, który z chęcią przejmę. To jest w porządku. To jest kolejna rzecz, którą mogę skolonizować. I to zrobię. To zrobię i nikt nie powie mi, że nie. Dalej wycofujemy po części wojska. Tutaj buntownicy. Dobra, moje wojska przejdą się w ten sposób. Tak, idą dookoła, żeby buntownicy zdążyli dojść. Jednocześnie mamy kolejne bunty. A akurat tu jest wojsko obok, które się tym będzie mogło zająć. Tym buntem również już się wojsko zajmuje. Tym buntem też wojsko już się zajmie. Spoko. Dość spory ten kawałek ziemi tutaj jest. Tutaj tak nagle przyjemnie się zrobiło, kiedy nie ma tych innych małych krajów, które jakoś zaburzają granice. Okej, to jest pod atakiem. W takim razie bezpośrednio tutaj już mogą iść moje wojska. Po prostu nieco przyspieszymy ten pochód wojsk. Czemu oni idą tutaj, co? Czemu oni idą tutaj? Mogliby już po prostu przestać się buntować. Byłbym z tego powodu niesamowicie, niesamowicie i to bardzo wdzięczny. Zadowolony. W ten sposób może lepiej, jak powiem. Bardziej by pasowało do sytuacji. Pewnie tak, ale dobra. I do wojska, i do wojska. Kolejne oblężenia wygrane. To mi się podoba. Oni pójdą tutaj, się wycofają. Oczywiście ich wszystkich potem przeorganizuję, tak żeby byli w miejscach, w których będą faktycznie potrzebni. Tymczasem zajmiemy się najpierw buntami. Tutaj i tutaj. Ok, tutaj buntu się nie spodziewałem w pewnym stopniu. No, nie, nie spodziewałem się. Nie w pewnym stopniu. Po prostu się nie spodziewałem. Od was zabiorę lidera, dam tutaj, bo te starcie z buntownikami będzie dość solidne.
Tutaj nie aż tak, ale tutaj jest 10 tysięcy do 10 tysięcy i oni mają większe możliwości, mają większą rozbieżność wojsk. Z drugiej strony konnica prawdopodobnie po prostu ich zmiecie. Tutaj nie ma jakoś wiele... O, jak miło. Okej, wy tutaj oblegacie, to wy, którzy sobie szliście, po prostu się wycofacie. Tutaj wszystko jest pod oblężeniem. Co mi pasuje niesamowicie. Liczę, że tutaj Ming zajmie jako pierwsze. Nie zrobi tego, prawda? Oczywiście, że tego nie zrobi. Jakby mieli to zrobić. I czemu oni idą na Bejrut? Na szczęście mam wojska, które też tym się mogą zająć. Mantua, Rodos. Ach, trochę ich tutaj jest. Okej, tutaj wojska. Tutaj pójdą oni. A tutaj podskoczą oni. Tak, dlatego nienawidzę wysp. Po prostu nienawidzę wysp. No tej konice chciałbym zwerbować, bo piechota akurat wiele nie zrobi. Nie teraz. Teraz mnie na to... No właściwie nie mam tutaj wolnych dukatów, które mógłbym wykorzystać w ten sposób. Chociaż chciałbym kolonistę tutaj właśnie. Oni tutaj powinni zaatakować tych, a tutaj wyślemy kolonistę. I oni tutaj nie powinni stać zbyt długo, no skubańce. Mogłem ich poobserwować przez moment. To by było dość dobrą rzeczą. Tutaj kolejne prowincje, które mógłbym zająć. Nie teraz, w przyszłości. Ale z pewnością bym mógł. Dobra, jak sobie radzicie? Chyba zginęło 500, tubylców 3000. Nie 500. 98. Te 500 strat jest akurat winą tego, że stali na prowincji, na których nie mieli co jeść. Tak jak wojska nie mają co jeść, to giną. Kto by się spodziewał? Okej, kolejne oblężenie wygrane. To wy wycofacie się tutaj. Kolejne oblężenie wygrane, to wy wycofacie się też tutaj. Tutaj oblężenie zaraz będzie wygrane. Tutaj kolejna rebelia. A to ciekawe. Tutaj zostało to ogarnięte. Te wojska już się wycofują, już nie trzepią mi tutaj zmęczenia. Prawdopodobnie. Dalej będzie się zwiększało. Przyznam, nie podoba mi się to. Chyba nie mam innego wyboru. To jest prawdopodobnie kwestia tego, że tak, tutaj jest sporo wojsk i one tutaj na siebie nachodzą. Ej, to wy przejdźcie się tutaj, co? Właściwie nie tutaj, tak tutaj.
Wtedy tutaj się nieco rozdzielą, więc mniejsze zmęczenie powinni. Wiecie, większe... Jedna prowincja nie jest w stanie utrzymać takiej ilości wojska w jednej prowincji, więc tutaj jak rozejdą się na inne prowincje, to łączne to utrzymanie będzie tańsze. Może nie będzie sprawiać takich problemów. Być może, prawdopodobnie. Jest na to szansa. Administracja 4, tak, nowy król. U, przegrałem. Kto by się spodziewał? Na pewno nie ja. Znaczy, no właściwie nie powinni przegrać. Chyba za bardzo zawierzyłem moim wojskom, tak? No, sądzę, że są dość silni. Ale być może przydałby się im jakieś ulepszenie. Tak, są sąsiedzi, którzy mają wyższy poziom. Więc prawdopodobnie jakiekolwiek ulepszenie moich wojsk by się jednak przydało. Dobra, przejdźmy tutaj do szturmu. Oni natomiast wracają tutaj, akurat przez Racibórz, więc nie będzie problemu. Akurat tamtędy przechadzają się moje wojska. Jest ok. I tu oblężenia wygrane. Chyba wszystkie oblężenia tej wojny, nie? Tak, wszystkie oblężenia, które ja prowadziłem, więc mogę ich prosić o pokój. 86% to akurat niewiele, ale zawsze coś. Chcę Fars. Tak, chcę Fars. Razem z Farsem chcę tą prowincję obok. Oczywiście jak ją znajdę. To nie jest takie proste. Nie jest takie proste. To jest tutaj. W porządku. A teraz polecimy sobie po prostu po kolei. Po kolei co mogę wziąć, to wezmę po prostu. Akurat tego nie zaakceptują, ale to by zaakceptowali. I dla mnie to jest kozak. Czy mogę zabrać od nich jakieś kory? Oczywiście, że mogę. 4%. Czy jest jakaś prowincja warta 4 do 6%? Akurat tu jest 4% i to zaakceptują, więc to wezmę. I to wszystko. W porządku, akceptujcie. Dziękuję. 15. To oni akurat tu się zmieszczą. Oni stąd wychodzą, a oni pójdą tu, a tutaj damy nowych kupców. Zdecydowanie. Okej, oni idą tędy. I oni idą tędy tutaj. Zdaje się, że moje wojska na spokojnie teraz stąd wyjdą. Więc pozostałe rzeczy po prostu zostawimy.
To jest tak, wy powinniście przejść tutaj, wy powinniście przejść tutaj, w ten sposób. A wy... Tak, wy tędy nie przejdziecie, żeby nie było. Oni tamtędy nie przejdą, choćby chcieli. I niezależnie jak bardzo by chcieli, to tego nie zrobią. Okej. I tutaj jest raczej w porządku. W porządku. Tak więc ostatni krajek w czasie wojny. Po prostu przejdziemy się tędy konnicą. I to wszystko, jeżeli chodzi o wojnę z tym krajem, nie? Tak, niby są tymi, którzy rządzą w całej wojnie, a jakoś wiele zrobić nie mogą. Przynajmniej nie wyglądają na takich, którzy mogliby zrobić wiele. Oczywiście to nie tak, że nie doceniam przeciwnika. A propos niedoceniania przeciwnika, to wyślemy tam dobrego dowódcę, po prostu. Dobry dowódca od razu mówi, że po prostu wszystko zostanie ładnie przejęte, tak jak powinno być. No i oczywiście dużo buntów, nie? Tak więc pozbądźmy się tych buntowników tutaj. A nimi zajmą się oni. O, a tutaj akurat dość ciekawie się stało. To oni przejdą się tędy. Tutaj idą oni. Okej, wy pójdziecie tu, potem pójdziecie tu i dopiero tutaj pójdziecie. Tu zostanie to załatwione. Tutaj oni mogą mieć problem. To jest akurat sporo tego. A zobaczymy. Coś mi mówi, że oni powinni dostać dowódcę dobrego. Myślą, że mam jakiegoś wolnego dowódcę teraz. O, zdecydowanie. I wyślemy go tutaj. Tak, żeby docenić też buntowników za to, że się starają. Po prostu niszczą wszystko, co się da, ale okej. Proszę bardzo, nowa kolonia, która jest w pełni samowystarczalna. Innymi słowy, teraz zacznie przynosić mi przychód. Pieniążki. Dukaty. Piękne złote dukaty. Chcę ich więcej. Potrzebuję ich więcej. Nowy papież z Danii może być.
Nie żeby mnie jakkolwiek obchodził. W sumie te miejsce to jest dość niebezpieczne, jeżeli chodzi o miejsca, w których mógłbym mieć prowincję. Oczywiście w tym momencie też nie ma wielkiego znaczenia, bo niezależnie gdzie będę miał prowincję, to będę musiał je utrzymać, a im więcej mam teraz prowincji, tym lepiej dla mnie. Okej. Okej, oni się tym zajmą. Tak, powinni się zająć akurat kiedy oni tutaj będą szli. Więc pomogą główną armię. I to jest w porządku. Okej. Jak wam tu idzie? Całkiem nieźle. Czyli tutaj będę miał 15 tysięcy. Czy oni to utrzymają? Utrzymają. Powinni dać radę, więc niech tak zostanie. Tutaj będę musiał odpowiednio to ułożyć oczywiście. No, oni obaj idą tutaj i to jest w porządku. To jest w porządku, ale nie są potrzebni, żeby tam szli, więc mogą iść tutaj. Te dwie armie idą tutaj i to jest bardzo dobra informacja. Ta armia tutaj zostaje. Teraz tak, oni pierwsi czy oni pierwsi? Moi pierwsi. Oczywiście, że tak. Moi dowódca wie, co robić. Być przed armią wroga. To albo ja będę pierwszy, albo moi wrogowie będą pierwszymi. I oczywiście to ja chcę być pierwszy. Ife. W porządku. Jest ok. Ile mi zostanie dukatów na koniec roku? 153. Tak, zmęczenie wciąż rośnie. To akurat jest zła informacja i to bardzo. Okej, tutaj bunt, tutaj bunt. Ten bunt jest jakiś spory. Co to nie wy się tym zajmiecie, tylko oni. Tutaj chyba powinienem większe wojsko utrzymać, żeby te bunty powstrzymywać. No, zaczynają być dość spore. Spore bunty równa się a możliwość stracenia dużej ilości wojska w bardzo taki kiepski sposób. Zdecydowanie. Tu jest wygrana. Okej. Tu jest sukces. Akurat ten sukces mnie cieszy. Teraz tak, oni idą tutaj, ale ci buntownicy nie są jeszcze skończeni, tak? Idą jeszcze tutaj. Moje wojsko też tam pójdzie, ale te drugie wojsko. Okej, i ostatnia prowincja. O, będę mógł się też tymi prowincjami potem zająć. To mnie akurat cieszy. Te prowincje są w porządku, też chcę je umieć.
I gdzie oni handlują? Kucht, gdzie to jest? Mam wrażenie, że to gdzieś tutaj. Nie, to nie tutaj. Okej, dowiem się innym razem. Zdecydowanie. Nie teraz. Tak więc niech idą tam wojska. Oczywiście przy okazji załatwimy trochę buntów. Oni pójdą tu, tu i wrócą tu i to jest w porządku. Tutaj przejdą się oni i to jest w porządku. Okej, wygrali. Moje wojska wygrały. W porządku, to mnie cieszy. Jednocześnie idą na prowincję, na którą kolejne wojska przejdą, co jest jeszcze bardziej w porządku. I tutaj mamy wygraną wojnę. Niestety anektować bezpośrednio nie mogę. Zdecydowanie mogę przyjąć wszelkie prowincje, zabrać wszelkie prowincje narodowe i zabrać całe pieniądze, jakie mają. Moje pieniądze, moje dukaty. A szkoda, że nie mogłem od początku ich jako pierwszych zaatakować, zabrać prowincje i zabrać pieniądze. Toż oni sfinalizują mi jeszcze ogrom. Nie, sfinansują mi wszystkie tutaj forty i tak dalej. Więc żeby nie czekać na nic, po prostu zacznę budować te forty. Akurat czekanie na ich budowę to jest ostatnia rzecz, którą chciałbym zrobić. Tutaj zostaje tak jak jest. Teraz zaczekamy sobie spokojnie do grudnia. Jednocześnie mamy pokój, więc tutaj zmęczenie wojną zniknie, a raczej spadnie. Jest na dość ciekawym poziomie, więc muszę uważać. Nie powinienem raczej prowokować do tego, żeby to się zwiększało. To prowadzi do dość nieprzyjemnych, bardzo nieprzyjemnych rzeczy, takich jak bunty w całym kraju. A to nie jest w najmniejszym stopniu rzecz, którą chciałbym doświadczać, teraz szczególnie. Też nie, wy tutaj zostańcie. Co do was, wy przejdziecie się tutaj. Też nie, idźcie tutaj, jak żeście szli. Tu jest trochę tego wojska i to jest w porządku. Myślę, że tu jest tego za dużo, więc wy przejdziecie się tutaj, żeby stacjonować w miejscu, w którym mogą się przydać. Jednocześnie was tutaj trochę jest, ale wy zostaniecie tak, jak jesteście. O dziwo mam sporo konnicy. W miejscach, w których dobrze ją mieć, jednocześnie nie jest już aż tak konieczna. Jest jej na tyle dużo. To mi się nawet podoba.
W porządku. Tak więc co dalej, co dalej? To jest dobre pytanie. Przede wszystkim chciałbym zaczekać jeden rok, aż tutaj te, cóż, wyczerpanie wojną się zmniejszy. Potem będę myślał nad tym, żeby powiedzieć wojnę kolejnemu krajowi, na przykład tutaj Imperium Otomańskiemu, żeby zjeść sobie tutaj Mekkę, co akurat dałoby mi kolejną prowincję, która daje mi prestiż, że to prowincja religijna, że tak to ujmę, co daje mi jednocześnie misjonarzy, co by było akurat dobrą informacją. Jednocześnie Mamelukowie. Mamelukowie i tak by dołączyli do wojny, więc coś się przydadzą. To jest kilka dość bogatych prowincji, na przykład ta prowincja, tej prowincji i tak nie zdobędę. Ale to prowincję, wiecie, tak odciąć ich od dostępu do rzeki. Do rzeki? Do wód, nie do rzeki. Do wód. I to byłoby całkiem w porządku. Tak więc patrząc po czasie, akurat na ten odcinek to będzie wszystko. Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, zostawienia w górę, jeżeli film Wam się podobał. I zobaczymy się w następnym odcinku z Europa Universalis 3. Ile tych buntów? Jakoś sobie z tym poradzimy. Cześć!